Portugalia zalegalizuje eutanazję. To decyzja parlamentu Portugalia, przyjęto ustawę legalizującą eutanazję. Zgromadzenie Republiki, jednoizbowy parlament Portugalii, zatwierdził w piątek ustawę legalizującą eutanazję w tym kraju. Za przyjęciem projektu opowiedziała się rządząca krajem Partia Socjalistyczna P S oraz posłowie mniejszych ugrupowań lewicowych i liberalnych. Nowe przepisy przewidują, że eutanazji może poddać się osoba dorosła po wcześniejszych konsultacjach lekarskich. W ich trakcie konieczne będzie potwierdzenie, że pacjent cierpi w sposób chroniczny lub jest nieuleczalnie chory. Ustawę poparło sto trzydzieści osiem deputowanych, przy osiemdziesięciu czterech głosach przeciwnych i pięciu wstrzymujących się. Za przyjęciem projektu opowiedziała się rządząca krajem Partia Socjalistyczna P S oraz posłowie mniejszych ugrupowań lewicowych i liberalnych. Projekt ustawy depenalizującej eutanazję poparło również trzynaście posłów największego ugrupowania opozycji parlamentarnej, centroprawicowej Partii Socjaldemokratycznej, w tym jej lider Rui Rio. Śmierć medycznie wspomagana. Zwolennicy śmierci medycznie wspomaganej, jak nazywa eutanazję ustawa, podczas debaty wskazywali na pilną potrzebę przyjęcia tych przepisów jeszcze podczas dobiegającej końca kadencji obecnego parlamentu. Z kolei przeciwnicy zarzucali ugrupowaniom lewicowym forsowanie zalegalizowania eutanazji po tym, jak w czwartek prezydent Marcelo Rebelo de Sousa zapowiedział rychłe rozwiązanie parlamentu, co nastąpi prawdopodobnie w drugiej połowie listopada, i przyspieszone wybory. Protestowali też przeciwko drastycznemu, ich zdaniem, skróceniu czasu debaty parlamentarnej nad projektem do zaledwie czterdziestu minut. Zatwierdzony w piątek dokument to druga ustawa legalizująca eutanazję przyjęta w tym roku przez portugalski parlament. Pierwsza, uchwalona dwudziestego dziewiątego stycznia, została skierowana przez prezydenta do Trybunału Konstytucyjnego, a ten uznał ją za niezgodną z ustawą zasadniczą, między innymi z zapisaną w niej zasadą nienaruszalności ludzkiego życia.